Cześć, z tej strony AMI. Dzisiaj moim celem jest, jak zawsze, ukraść właśnie Carmen siano. Tam siano. Zaciągnąć krowy i pokazać, co zrobiłam wcześniej. Zrobiłam tu daszek, takie lampki. Zaświetliłam sobie, żeby potworki, czyli nopki sobie nie latały obok mnie, żeby mogła codziennie spać. I taką dróżkę mamy. I wcześniej sobie itemki sobie porobiłam. Łóżeczko jeszcze i zdobyłam właśnie to. I mówiłam, że moim celem jeszcze jest pranka zrobić mojej siostrze. I jeszcze zrobiłam takie coś, żeby zaciągnąć krówki. Okej. Okej, muszę zrobić kolejne drzwi, żeby nie wchodziły nopki. Trzy chyba... O, mam tu drzwi. To postawimy sobie i już robimy. Najpierw zrobimy pranka Carmen. Okej, siekierkę mam. To będzie najśmieszniejsze w moim życiu. Okej, idziemy. Hihihi. Zobaczycie, jak zrobię to. Już mamy tu krówkę. Okej. To idziemy sobie moją dróżką i Carmen. Okej, idziemy, idziemy. Ha, ha, ha. Nie. O, o, o. Widzicie? Haha. Będzie to śmieszne. Carmen się na pewno zdenerwuje na mnie. Ale nic się nie stanie. Okej. Okej. Robiłam tylko, że zmarnowała mi się siekiera. Teraz kradniemy zboże. Okej. A później je zasadzę. Nic się nie stanie. Okej. Chociaż zboże mi trochę dało, ale będę być kolejny, bo mam nasionka. Jeszcze sobie wezmę. Będzie dobrze. Jak na moją myśl. Nic się nie stanie.
Hihi. To będzie moja najlepszy prank. Okej, siano tu mam, tu. Okej, zaraz pójdziemy sobie do domku. O, tu jeszcze jest siano. To idziemy. Chyba się nie skapnie, bo tak szybko jej rośnie. To idę sobie. Okej. O. Krówko. Chodź. Okej, mamy pierwszą krówkę. Chodź. No. Okej, chodźmy. Chodź, krówka. Poczekamy. A no tak. Płotek muszę zrobić. Poczekaj, krówko. Okej. Poczekaj, krówku. Żeby mi nie uciekła. O Jezus, nie mam patyków. Szybko, szybko, na szybko, na szybko, na szybko musimy to zrobić. Jeszcze patyczki troszkę. Patyczków musimy zrobić. I już będziemy... O. O. Zrobimy sobie. I teraz właśnie... Okej, jestem po cięciu. Chodź, krówka. Chodź. Tak się udało. Chodź. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No nie, ona mi ucieka. Chodź, chodź. Muszę to wyrzucić. Papa. Okej. Yes. Okej, mamy pierwszą. Kolejną sobie zabierzemy. Na pewno gdzieś w wiosce będzie dużo. A może jeszcze owce sobie zabierzemy? Dawajcie. Owce sobie zabierzemy. Chociaż będzie nam potrzebna. Chodź. Mamy. Mamy. Zaśpię sobie. Okay.
Szybko sobie pośpimy. Szybko, szybko, okej, jestem. Idziemy po kolejną. Mamy. Chodź. Nie. Kury nie wolno. O, kuku, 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 kuku. Chodź, chodź, kury. Będzie mi potrzebny. Może sobie zrobię kiedyś ciasto. Będę mieć dużo zwierząt. Hej, kurko. Okej. Na szybko tak sobie zrobimy. Później zrobimy sobie to, bo już kilka mamy. Czemu mnie nie słuchają te kurki? O, są. No idź. Chodź. Szybko, szybko uciekamy. Okej, nie mam. Okej. Jeszcze kolejną sobie zrobimy. Będę mieć dużo krów. Będę mieć dużo mleka, dużo krów. Okej. Chyba to te krowy nam już wystarczą. Jak na mnie. Tamte mi uciekły. Ej, wszystkie. Mam was. Chodźcie. Dobrze, że tu wybram to miejsce. Wszystkie do mnie idą. Już czuję ten zapach mleczka i mięska. Okej. Tu. Chodźcie. A. Chodźcie. No chodźcie. Nie mieszczą się. Chodźcie. Na razie sobie to zepsuję. Okej. Chodźcie. Okej.
Mamy! Yes! Okej, zrobione, jeszcze po kilka idziemy. Ale jeszcze sobie zrobię wiaderka. Bo wcześniej sobie zebrałam żelazo i sobie zrobię wiaderka. Chociaż nie, tylko to sobie zrobię. Okej, sobie zebrze sobie mleko i to będzie koniec odcinka. Więc dziękujemy, że tu byliście. Więc pa pa!